W Polsce to prawie już jest, jeśli nie już. Jeśli bez tego prawie. My chcemy, żeby właśnie tutaj w Łodzi była jedna z największych, najważniejszych imprez w Europie. To jest mój cel. Jeśli ktoś mi powie, że o czym ja marzę, to jest nierealne, to ja powiem, że ten ktoś się myli. To jest realne, ja w to wierzę, ja to osiągnę. Nie osiągnę tego sama. Osiągnę to z takimi ludźmi, jak wy, z tymi, którzy będą chcieli oczywiście, bo nikogo się nie zmusi. To ktoś musi pokochać, ktoś musi chcieć. To nie jest praca od ósmej do szesnastej. To jest praca taka, że ja telefon mam praktycznie pod łóżkiem. Bo to jest praca dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ale to jest to, co daje zadowolenie, satysfakcję. Także to, jeśli ktoś sobie wyobraża, że świat mody jest miły, się nie boją mówić o swoich pomysłach, nie boją mówić się o swoich marzeniach, przede wszystkim nie wstydzą się tych marzeń. Bo jak znam życie, to dziewięćdziesiąt pięć procent z was ma takie marzenia, które się wydają nierealne, tylko wstydzi się o tym powiedzieć głośno, bo wstydzi się śmieszności, że ktoś inny, kolega, koleżanka siedząca obok wyśmieje. Bo taka jest prawda. A my poszukujemy osób takich, którzy te marzenia mają i nie wstydzą się tego powiedzieć głośno i nie boją się ich realizować. Bo to jest potencjał w ludziach. Właśnie w takich jak wy.